Siemanko, siemaneczko moi drodzy, z tej strony Edi. Witam was dzisiaj w odcinku, w którym zobaczycie grę Motorcycle Mechanic Simulator. Właśnie to sobie odpaliłem i muszę wam powiedzieć, jest spoko, naprawdę spoko. Jak widzicie, mam już trzeci poziom. I jak na pierwszy odcinek weźmiemy sobie może jakieś, o, widzicie, problem techniczny, zlecenie poboczne. Yy, wyświetla się na złoto, także myślę, że tutaj będą jakieś dodatkowe, yy, no, punkty. No, a, a jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, po prostu dajcie o tym znać w komentarzach. Przechodzimy, przechodzimy do zlecenia. O panie! Jakaś kobitka tym jeździła chyba. Nie no, powiem wam, powiem wam, motocykl wygląda fajnie. Dobra, czyli po prostu musimy zdemontować to koło i tyle. Zaczniemy standardowo od zacisków. W ten oto sposób, dalej lewy docisk, prawy docisk. Zajebiście. Przednia ośka. Teraz... Nie, a. Klocki. Klocków zapomniałbym. I zdejmujemy tarczę. A no, w ogóle to patrzcie, taki fajny ten, no, fajny ten yy, yy, bieżnik. Tak. Tak, Ediku, to się nazywa bieżnik. I pyk. I ściągamy przednią felgę. I lecimy do... Ciekawostka, dlaczego przednia felga była yy, inna niż ta z tyłu? To jest... To jest ciekawe. Tak, wchodzimy sobie w, w sklep Eagle Speedy. Mm. Potrzebuję oponę. Tylna opona, przednia opona. Przednie dajcie, przednie, przednie. Dobra, dam sobie rękę uciąć, że to była ta. A co ja będę się zastanawiał, jak ja mam ją przecież w magazynie. Jak nie kompot... A! Czaję, bo ja musiałem... Aha! Zmienić oponę.
<laughs> Ale zgub-, ale... Ediku. Włącz ty idioto myślenie. Teraz zamontuj koło. Przednia felga i przednia opona. I wygląda to w sposób następujący. Teraz musimy to zdjąć. Zdejmij koło i przejść na wyważarkę. Balansuj koło. Graficznie powiem wam, gra wy-, wy-, wygląda całkiem spoko. E, jakbyście chcieli też pograć w Car Mechanic Simulator dwadzieścia jeden, to też tam dajcie o tym znać. I montujemy koło. Nowiutkie, nieśmigane. Nowiutkie, nieśmigane. Jedna śrubka, druga śrubka, trzecia śrubka, czwarta śrubka, piąta śrubka, szósta. Mamy to. Mm, klocki i T T. No. No. Wy-, wygląda spoko ten motocykl. Yy, k-, która to miała być? Prawa? A, tak. Zużyta. Yy, tylko znowu pytanie, czy ona była... Yy, czekaj, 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 czekaj. Czy ona była fantastyczna, czy jaka? Pokaż. Fantastyczna. Dobra. Mm. Jeny, ja starą zamontowałem. <laughs> Ale jaja. O, no i spoko. I teraz wchodzimy se w tableta, w mapę i lecimy na... Lecimy na port. Eddie będzie jeździł różowym motocyklem. I jesteśmy, moi państwo, obczajcie. <laughs> Ale to wygląda. O. Przy, przynajmniej skręca, bo dwa poprzednie motocykle, które naprawiałem, to były takie... Yy, jeden to był chopper, a drugi to taka motorynka po prostu była i one w ogóle nie skręcały. Okej, moi państwo, to już wszystko na dzisiaj. Widzimy się w czwartek za tydzień. A jeżeli jesteście nowi na tym kanale, kliknijcie taki o czerwony przycisk subskrypcji tam na dole. A ja się z wami żegnam. Yo, nara, cześć!